Turniej jest fajnie obsadzony i liczymy, że przyniesie nam dużo pożytku, bo zmierzyć się z takimi drużynami jak tutaj to jest sama przyjemność.
Proszę Państwa, sukces Śląska Wrocław w lidze spowodował, że dzisiejszy turniej jest turniejem Masters. Jesteśmy mistrzem. Spotykamy się z drużynami, które aktualnie nie zdobyły pierwszych miejsc w swoich, swoich ligach, ale absolutny szacunek do umiejętności, do klasy przeciwników i do osiągnięć nie tylko w swoich ligach, ale w Europie. Jest to satysfakcja dla klubu, dla piłkarzy, że będą mogli sprawdzić swoje umiejętności w tak zacnym gronie i nie ukrywam swojej satysfakcji. Ja miałem przyjemność piętnaście lat temu zmierzyć się z drużyną z Portugalii, której trenerem był pan Jorge Jesus. Udało się wtedy. Był to jedyny sukces drużyny, której byłem trenerem, portugalskim zespołem. Dlatego nie wiem, czy jest szansa powtórzyć, ale droga chyba daleka, bo trzeba się zmierzyć również z dwoma drużynami, które przyjechały tutaj, ściągając, nie ukrywam, dziesiątki tysięcy naszych kibiców. Bardzo bym był szczęśliwy, gdyby ta impreza się udała, podobnie jak Euro we Wrocławiu. I serdecznie witam moich gości, trenerów i ich drużyny.
Jest to dla nas ogromne wyróżnienie, że będziemy mogli się znaleźć w takim gronie. E, sprawdzimy swoje umiejętności, sprawdzimy, wyszlifujemy troszeczkę swoją formę, co nam może tylko i wyłącznie pomóc e, w kolejnych meczach w europejskich pucharach, a także i w lidze. Te doświadczenia są bezcenne, absolutnie. Przy okazji też będziemy mogli pożegnać naszego kapitana Darka Sztylkę, który będzie miał również, będzie łączony tutaj z, z tym turniejem, więc bardzo się cieszę, że zarówno tutaj Państwo przyszliście na, na tą konferencję, gdzie, gdzie, gdzie możecie zobaczyć tak naprawdę, co nas może czekać na boisku, więc to, co dzisiaj widzicie tutaj na konferencji, to my piłkarze zobaczymy na boisku, więc bardzo z tego powodu możemy być zadowoleni. Dziękuję.
Losujemy gospodarza meczu numer jeden.
Athletic Bilbao. No i to, co już wiemy, to to, że Athletic przynajmniej w sobotę nie zmierzy się ze Śląskiem Wrocław. Athletic Bilbao, spotkanie Athleticu o godzinie czternastej dokładnie jutro. A teraz poznamy rywala piłkarzy Śląska Wrocław, czyli zespół gości w meczu numer dwa, w jutrzejszym meczu, który zacznie się o godzinie siedemnastej, czyli Benfica Lizbona. Panie trenerze, za chwilę zapytam o opinię, ale, ale być może będzie okazja raz jeszcze zmierzyć się z pańskim przyjacielem z Benfiki Lizbona, panem Jorge Jesusem. Drugi zespół z pary pierwszej losujemy w tej chwili, czyli rywala Athleticu Bilbao, jest to zespół P S V Eindhoven. No i nie trzeba tutaj tęgiego umysłu, żeby domyślić się, że z Benficą Lizbona, jak już zresztą wcześniej zdradziliśmy, zagra Śląsk Wrocław. Znowu spotkanie, już chyba możemy powiedzieć rodzinne prawie, skoro doszło do pojedynku z Benficą.
Wróciły wspomnienia. siedemnaście lat temu jako trener Ruchu graliśmy z Benficą w Chorzowie. Chciałbym ten wynik powtórzyć, zero zero. Niech rozstrzygają rzuty karne. A, a wspomniałem wcześniej o historii, że spotykam się i z trenerem, i z klubem, z którym już kiedyś miałem coś do czynienia. Ej, możecie to Państwo napisać. Benfica jest faworytem, ale Śląsk jutro będzie grał o swoją pozycję w polskich mediach. Czy rzeczywiście jesteśmy mistrzem Polski, czy tylko jesteśmy tą drużyną, która przypadkowo została mistrzem. Dziękuję bardzo.
Pierwszy półfinał jutro, jego początek o godzinie czternastej. To będzie spotkanie Athletic Bilbao P S V Eindhoven. Drugi półfinał z udziałem Śląska Wrocław i zespołu Benfica Lizbona o godzinie siedemnastej, a potem spotykamy się w niedzielę. Dziękujemy i do zobaczenia.